Zielony.
Prezenty, tak, prezenty.
A. N. N. Laleczki.
Laleczki, to są twoje laleczki, tak. I co jeszcze jest na choince?
Ładny, piękny.
To co, otworzymy prezenty?
Piękna jest, tak? Jaka jest choinka, Karolek? Jaka jest ta choinka?
A początku.
Co?
Co?
Na spacerku?
Prezent.
No, uważaj.
To otwierajcie.
Otwieramy prezent, tak. Otwieramy. Otwieramy prezent.
Prezent.
Prezent otwieramy, tak.
Prezent.
Damian, jak włączyć choinkę? Ty włącz. Ty włącz. Karolek, otwieramy prezenty, tak?
Prezenty.
Prezenty. Pierwsze wielkie pudło. Co tu jest?
K.
No?
A. L. Karol.
Karol tu pisze, tak jest. To znaczy, że dla ciebie.
K.
Dla ciebie.
K.
<laughs> A co pisze tu? A to dla kogo? O, twoje są najważniejsze, nie? To co, otwieramy.
Prezent.
Wśród... Nie, nie ruszaj. Karolek, chodź.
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 Chodź. Nie, nie ruszaj, nie ruszaj. Nie ruszaj.
Mam.
Mama tam jest.
<laughs> Macham ci tak, cześć. <laughs> Chodź, otwieramy prezenty. Uwaga. No, ciągniemy. Co tam jest w środku?
O, co to jest?
Jeden.
Jagoda. No może trochę podobny ten chłopiec jest do jagody.
Co to?
Co to jest? Zobacz. Otworzymy.
A to kto? Dziewczynka, tak?
A tu jest dziewczynka, tak. Po tej stronie jest dziewczynka.
A to?
A to jest jakiś chłopiec. Aha, tutaj.
Dziewczynka. Dziewczynka.
O, dobrze.
Patrz.
Klucz.
Klocki.
Co to?
O, klocki. A tu jakieś takie naklejki.
Haha. To teraz tata otworzy swój.
Op. Op. Dobrze.
Pomożesz mi otworzyć mój?
Troszeczkę.
Chodź. Pomóż mi otworzyć mój. Usiądź. Pomożesz mi.
A to?
A to naklejki.
Jakie?
Jej, jak tata pięknie zapakował.
A to?
O.
Na. Nie.
Nie, super, naprawdę będzie potrzebny. Karol, wiesz, co tu będę trzymać? Kolczyki.
O. O.
Taki?
75 ml, no.
Taki miał być?
Takie. O, wspaniale.
<laughs> To zaraz się wypsikasz.
Ojej, dziękuję. Dziękuję.
Pudełeczko.
Oj, wspaniale.
A tu jeszcze tu jest Karol.
Prezent.
Prezent, tak. Prezent. Dobrze. To zaraz te papiery przełkniemy.
A to?
Karolek.
Proszę, jeszcze to.
Jeszcze to. Patrz, otwórz sobie.
Jeszcze to. Ciągniemy. To jest prezent też dla ciebie.
Karol.
Zobacz. Zobacz.
A co to?
Obomi.
Dobromir, tak?
Ty znasz jego imię?
No znowu na YouTubie.
I już to...
Na YouTubie oglądam.
I dziadek.
I dziadek, tak.
O matko.
Dobromir, tak?
A jeszcze jeden prezent się schował za choinką. To tata niech wyciągnie.
Do mamy.
Dobromir.
Dobromir. No widzisz, jakie prezenty.
To jest taty prezent. To jest mój.
Moje, moje.
To moje.
Karol, a zobacz, co tutaj jest. Tu jest jeszcze prezent. Karol, zobacz, jaki tu prezent jest. Karolek. Karolek, spójrz.
Do mamy.
Dobromir, tak? A zobacz.
Wyciągnij mu, wyciągnij mu, pokaż.
Karol, patrz, co tutaj jest.
Karol się zajął moim prezentem.
Dobrze, wyciągamy.
Pudełko.
Poproszę tutaj kamera. O.
Kamera, akcja.
Akcja.
Co to wyjeżdża zza choinki, Karol?
A?
Tam czapnął pudełko i ucieka.
Co to jest? Co to jest? Daj pudełko. Zobacz, co to jest? Co to jest?
Nie no, jego pudełko. Karolek, zamienimy się, to ja biorę sanki.
Tak, wolisz pudełko?
<laughs> A ty będziesz miał pudełko na kolczyki.
Tak?
<laughs> Chodź, usiądź na sanki. Wiesz co, posadź go, może on nie rozumie, co to jest. No to pudełko razem z tobą usiądzie na sanki.
O.
Tak, patrz. Już ci daję. Patrz, proszę.
O. Opa. O.
Siedzisz?
Masz tu pudełko, sobie trzymaj. O.
<laughs> Ale super.
Do mamy.
Dobromir jest tu, proszę.
Dobra.
Dobromir. Proszę.
Do mamy.
No, żeby już było do kompletu, to to też sobie weźmy.
To też.
O. O, masz to wszystko.
I klocka.
I klocka jednego. O, tak.
A wiesz, co to jest? Psik, psik.
Psie, psie.
Psik, psik, no.
Psik, psik.
O, o, i tak. A, no właśnie. Co się stało?
Co się stało? Co, Karolku?